O, o, o. Dzień dobry Dzień dobry Ziemi Moki Koeru Karainę Gorąco. Dzisiaj bardzo. jest to bardzo gorąco Bardzo bardzo, słuchajcie. Byliśmy tutaj ostatnio w listopadzie. Dzisiaj jest... Który dzisiaj jest? 20... 20 lipiec lipca i zabieramy Was na mini randkę w miejsce, w którym już Was kiedyś gościliśmy. Zasady anime café, do którego idziemy się zmieniły. I teraz jest loteria na zasadzie, kto wygra, ten dostanie miejsce. Wraz z Anią próbowałyśmy dostać miejsce od 1 lipca. Nie udało się, ale gdy zarezerwowałam wtorek razem z Pimpkiem, to się udało. Więc dzisiaj zabieramy Was do tej kafejki. Pokażemy Wam, nie będziemy pokazywać kafejki w środku, bo widzieliście, ale pokażemy jakie z menu, jakie pyszności, a potem może gdzieś na spacer pójdziemy. No a póki co to sapie strasznie potwornie, więc do zobaczenia za chwilę. Jesteśmy już na miejscu. Mam nadzieję, że nic mnie nie rozjedzie. Będziemy siedzieć przed takim ekranem i dzisiaj wybrałam nam do towarzystwa Ribaya i hanji ja chyba usiądę z Handzi, a kimpek usiądzie z riwayan tutaj widzicie dość są zajęci menu my tradycyjnie bierzemy wszystko stąd bierzemy kole wino stąd nie wiem, zobaczymy co będzie chciał i desery chyba desery. chyba wszystkie mam nadzieję też, że uda mi się kupić figurki chyba tyle tak. w <słyska> no, menu o, taka. przyjechałeś co? pomyślałam zobaczyć menu ale nikt nie o który zaprosiłem jesu to wszystko, prawda? <słyska> To jest Twojego. To jest Tutaj To jest Twojego. Tutaj To jest Nie uwierzycie, jakie jaja. Patrzcie, my mamy riba i handzi. Ale jak spojrzycie na wszystkie inne stoliki, to wszyscy mają rybę, i handzi. Wszyscy. Wszystkie stoliki są riba i handzi. Piękna moja. I co krótko i? Tak, karamy mi trybun. Mam troszkę utrudnienia w natrychaniu, ale deser piękna. Rajna nam teraz No dobrze, Pociąg Rainera. a ja mam, słuchajcie, deser od Mikasy z Azumabito. Matcha z Wygląda przepięknie. Handzi, zjesz? To good? To będzie no? Kiwi, nie? Mina nie myślał? Coca-Cola z kiwi, z Ale... To zielone, to nie wiemy. Wino, które zmienia w kutany. Handzi, sam kocia, herbatka. Mm, nie pamiętam. Nie pamiętam. Kokoła i Eren coś tam. Więc, o oh, właśnie, Pimpek ma mini. Nie pamiętam. Nie pamiętam, jest Armina, Blue Hawaii, Mint. Mikasa, Kokoła, Eren. Co da? jest? to tam nie ważny. Dolny <laughs> moją. Smacznego. Rewaj to kampanie. <laughs> いたじゃあ、ル<タッ>ベリティ <laughs> 一番いらねえ徐々に見える<々>この顔確かうわ、なんかいらないのばっかりアルビン、まあまあはいアンチさーん10 2番 だだだけおおーラライナいいいいななななすすごんんんんこつあみみピンプ好きキャクタが出たよねうまませももうこんなに食べちゃったんですけど。 Zmiażdżą deser. Ale dobry. Dobry, to, to dobry. Ja jeszcze swojego nie tknęłam. Taki przepyszny deser zamówiłam. Mam jeszcze winko. I słuchajcie dostaliśmy kolejne karty, no, ale wciąż nie trafiłam ribaja. Trafiłam mi i ziomeczki jedzące pizzę. I piję sobie wino z handzi. Twoje zdrowie stara Najlepsza jesteś. Tutaj też mam ribaja i handzie, którą wylosowaliśmy w drinkach. No, ale chcę jeszcze jednego ribaja. Komina za. Nie. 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 Jaho. Czekaj. Jaho. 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 da. Yahoo Japan. Yahoo Jaho. Jaho. Dobre było. Dobra. Dobra. Ona kapelyn? Pełny. Pełny. Czy głodny? Bardzo. Nie, o, nie głodny? Nie. Ale żeśmy nie się nażarli, słuchajcie. Masakra. Ale nie trafiłam tego, co chciałam. Masakra. Nie wszystko, co chciałam. Trafiłam większość. I jesteśmy. Czy? No, dajcie bo. Za nami jest park, ale jesteśmy w dalej w środku Ikebukuro Idziemy sobie gdzieś klapnąć, bo jest ładna pogoda. Chciałam wam tylko powiedzieć, że z mojej wycieczki, którą Wam y, po części troszeczkę obiecałam na live ie. i też pamiętacie, że mówiłam, że wycieczka się odbędzie, jak Ania się będzie dobrze czuła, właśnie dostałam cynk od Ani, że jest... że jest niedobrze. A Pimpek mi tutaj z ładną pogodą wyskakuje. Ania noga się Sindana, Kioni, ładna pogoda i pogoda Łaka łakanna! Dzięki, nie, światła. Ania noga nasi. Zajdzie Ania. Niestety ma koronkę, więc dopiero się z nią zobaczy za jakiś czas. Jak wydobrzeje. Więc przełożymy wycieczkę na inny termin. A tymczasem my idziemy z Pimpoliną gdzieś dalej coś robić. Bo jest piękna pogoda. Piękna pogoda. Piękna pogoda. Tak, bardzo. Gorąco. Aaaa, gorąco. Na lato! ラッツなっちゃんの好きなのセイクなんかこれを買うらしいド生ソ市のなんかポストカードが欲しいんでしょう はい、レれにジニカー。 だから全く違うポストカードだよ日本にしかないしめちゃくちゃ限定だよ多分、うん、ウェイウシエウウランジャンウェイウシとランジャンだミルキウェイとランザニアミルキウェイとランザニアだってさ、はい、知らねえな俺ははい、うん、この間ピンクしか勘違いしてこれがウェイウシエって言ってたラン <laughs> これはランジャンだ みんなも勉強してねしっかり。さて今、えー、なんかたった荷物を整理するらしい。オタグッズです。コントの動画にまだアニメポールやってるから<ー>楽しんでください。うん、これは何になっちゃんが好きなファンのあれチョコラビ。そうです私はまあシークレットでまあ毎日。スパイダーマンみたいなこれなんだよ。1> 1音楽作ってるなにこれアイドル。アイドル。 このアイドルものすごい興味でなるほど、うん、っていう嘘ねうんそうですなんかカバンの中がねこ,れこういうとかすげえなあサシャの誕生日だったからサシャの誕生日限定なカードもらいましたストラトストラートサシャストラートキャスターサシャ楽しかったの今日何で久々に 美味しいものを食べてけどなんか池袋ってさ、うん、火曜日に行く場所なかなかなくて意外と空いてるよね空いてるね池袋あんまり人いないんだよ袋ですね人が月袋なんでいやーなんか久々に来たらでもんこんなねすごい建物もできてるしびっくりですよ六本木みたいになってるもんなマジで。 ソンデも行っないから今度はソンデうよみんなに見せましょういや、ね、昔もっとここ汚かったんだよすごいなんか治安悪い感じっていうか雰囲気悪かったんだけど結構ね綺麗になっちゃったお疲れ様でしたお疲れ様が家帰ってああ寝室のプーランの準備するそうだね昨日ちょっとねあの 窓につけるタイプのエアコン買ったから。そうピンクしか。そうなんだよ。エアコン買ったからつける。これが夜。やってくれるんだったらやってほしいよ。こんな重いもの、みんなに見せたらびっくりするね。びっくりするめっちゃ重かった。一緒にやるか。ちょっとセッティング。一緒にやろうよ。あっちんだ。じゃカメラちょうだい。見えはい。じゃじゃ家までずっと撮影。こうやって。 Uh, ja wiem, ta chętna. Ja wiem. A cina, jak ja. Gorąco mam te. Gorąco mam te. A ile Idziemy? Idziemy. Ta kamera kawa nie idzie Nie. Nie. Wróciliśmy do domu, jestem w pokoju Piłpka. On coś kombinuje, pokażę Wam co. Unumato. momento Tak, słuchajcie, temperatura na noc już przekraczają 25-28 stopni wczoraj było 30 nie da się spać więc zamówiliśmy taką klimę którą montuje się o, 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 o. O, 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 spadł na mnie rower spadł na mnie rower, więc wygrubam jeszcze raz tą klimatyzację można zamontować samemu bez wiercenia w ścianie, bez żadnego głubania i tak dalej. Tylko jest mega ciężka, więc tutaj przyjdę pomóc Pimpkowi. Tą klimę montuje się na okno, na całą długość okna i będzie sobie działać, będzie okno uchylone. Zaraz Wam pokażemy jak to wygląda. Tak, ne. Rajaryny. Dicdało ją. Ojdę się akurat. Po małej walce z kartonem udało się nam... O na nie mamy pojęcia, jak to się montuje, jak to wygląda, więc będziemy teraz czynić. Nie wiem, czy to jest. To nie jest. To jest. Zdecydowanie jest, że. to To Poczekajcie. Ok. Minęły dwie godziny. I klimy nie ma. Dlaczego? Bo się okazało, że mamy okno, do którego nie da się przyczepić tej klimy. W momencie, w którym sami nie wywiercimy dziur tutaj i nie przyczepimy tego. A że nie mamy wiertarki, to tego nie zrobimy, bo tą część tutaj trzeba zahaczyć od takie te, które muszą wystawać co najmniej 1 cm. A my tego nie mamy. Widzicie? Nie ma. Więc spróbowaliśmy o tę zahaczyć, ale się nie dało. Więc e, nie będzie klimy. Nie będzie. Nie ma. Nie ma. Nie ma klimy. Oddamy ją po prostu. Zwrócimy, bo nie jesteśmy w stanie jej zamontować. toła. A nie będziemy wiercić. Koniana, jakie tarenne. Słuchajcie, nie? pana się da. いやーほら,めだ,ろほらだからこれが足りないよねダメダメこの 1cm アウトですだからこれをつければ使えるようになるけどこの窓に穴開けれるかどうかもわからないしうーんちょっと問題だね問題になるかも面倒くさい、ね、だから工事なしと言われてやっぱり工事が必要そうそう結局工事必要じゃんってふっかりなし騙された話し,話しげえじゃね怖い,かお,いわーお前ら <laughs> Nie, słuchajcie, naprawdę musielibyśmy przykręcić, żeby wystawały tutaj ten jeden cm, i o ten jeden cm trzeba zahaczyć i na dole, i u góry, i wtedy oh. to przyczepić, i dopiero do tego klimatyzację. Więc nie da ty. Bye bye. Bye bye. Tak więc. Ojejko. Wracam do siebie do pokoju. Tu mam swoją klimę, U siebie w pokoju będziemy. W takim razie wciąż żyć na zasadzie, że włączamy klimę i klima przez otwarte drzwi przychodzi do nas, do sypialni. A chcieliśmy tak bardzo klimę bez tego, bez żadnych robót. No nic, trudno się mówi. Takie życie. Jakoś damy radę, wytrzymamy. Ale jest super późno, jest godzina 20. Próbowaliśmy dwie godziny to zainstalować. Tak mnie ręce wolą. Ramiona mnie całe bolą, bo trzymałam to wszystko w powietrzu. Masakraczon. Te oh, wasaki tower? O, to wiele, nie ma portu. Skrydery to ci to byli. Sami słyszeliście, nie muszę gotować. Dlatego nie nyska. To zjemy byle co to co jest w lodówce. Spać mi się chce. Idę się umyć. Idę pod prysznic. Spadam. Bye bye, syru. Bye bye, syru. Bye bye, chodź. Chodź, powiedz wszystkim. Bye bye. Chodź, odskry sama. Odskry, sha. Bye bye. Bye bye. Bye bye, papa, mama. <laughs>